Krótko, zwięźle i na temat, o czym będzie dzisiejszy odcinek. Otóż dzisiejszy odcinek, odcinek będzie nie o niczym innym jak o swetrach. Em, tutaj proponuję Wam od razu już taką stylizację, em, właśnie jako że swetry same w sobie są bardzo właśnie takie ciężkie, jeżeli są oversize'owe, takie wiecie, e, mięsiste, no to nadają, nie nadają, e, nam raczej lekkości stylizacji. Natomiast żeby właśnie trochę to przełamać, ja lubię nosić je ze spódnicą satynową, właśnie taką maxi lub midi. E, dołożyłam do tego jeszcze botki w takim kolorze off-white, mm, żeby to wszystko nie było takie bardzo ciężkie, także zachęcam Was też do eksperymentowania właśnie ze stylizacjami, ze swetrami. Zapraszam Was na ten odcinek, krótki przegląd swetrów w sieciówkach. Cześć kochani, witajcie na moim kanale, ja jestem Mirela, a to jest kanał Styl w Obiektywie. Dzisiaj, e, zapraszam Was na przegląd swetrów, a jeśli myślimy o swetrach, to w większości myślimy właśnie o jednej sieciówce H and M i stamtąd właśnie będzie, e, pochodziła większość swetrów, bo nie czarujmy się, oni mają bardzo duży wybór tych swetrów i też o bardzo ładnych krojach, e, modnych, ale też wygodnych, także zaraz Wam pokażę w przeróżnych kolorach swetry, e, golfy, półgolfy. Em, zaprezentuję je na sobie. Wszystkie linki do, oczywiście do tych swetrów, które użyję w dzisiejszym wideo, znajdziecie w opisie na dole. Zachęcam nowe osoby do subskrybowania kanału i do obserwowania mnie na Instagramie. Tam jest też dużo różnych ciekawych, modowych treści. E, zaczynamy wideo. E, proszę bardzo, to jest wyjątkowo taki, e, sweter z Zary i tu uwaga, <laughs> poprawna polszczyzna, sweter, jeden sweter, e, a nie swetr, <laughs> więc od razu Wam to zaznaczam, e, bo wiem, że, e, wiele z Was się też myli, jeśli o to chodzi, także sweter. E, to jest sweter z Zary, m, w rozmiarze M. Tutaj to jest wyjątek, jeśli chodzi właśnie o Zarę, bo chciałam Wam pokazać też coś takiego, co jest teraz bardzo w trendach. W trendach są takie właśnie szer-, e, bardzo zaznaczone ramiona. Tutaj są też wszyte poduszki. E, mówiąc wszyte, mm, nie do końca mam tutaj na myśli tak, e, bardzo mocno, em, wszyte, e, je, bo one po prostu są bardzo takie na jednym, jakby na jednej nitce wszyte, e, bardzo odstają. Przy każdym po prostu ruchu tutaj, e, mojego ramienia ja słyszę w, e, uszach po prostu, jak te poduszki się przemieszczają, słyszę taki szelest dziwny, więc ja Wam tego swetra nie do końca polecam. Wiem, że on teraz jest bardzo, bardzo popularny, em, w Insta-, na Instagramie czy ogólnie w sieci, ale ja nie jestem do końca do niego przekonana. Mm, tutaj jest rozmiar M. Widzicie, że on jest dość krótki. Ja wzięłam specjalnie, bo wiedziałam, widziałam na stronie internetowej, że on jest krótki, więc wzięłam rozmiar większy. Natomiast nie czuję się w nim dobrze i jak dla mnie odpada, mimo że kolor jest przepiękny i przepiękny jest tutaj ten półgolf.
No i słuchajcie, kochani, jeśli robimy przegląd swetrów, to postanowiłam, że pokażę Wam jeszcze jeden sweter, którego już Wam pokazywałam w jednym z moich poprzednich filmów. Tutaj macie link do niego. Ten właśnie taki w paski, taki bardziej w francuskim stylu. Stwierdziłam, że jak najbardziej wpisuje się też w tę tematykę, więc dlaczego miałoby się go, dlaczego miałby się tutaj nie pojawić? Ale mm, ja go założyłam tym razem tył naprzód, bo stwierdziłam, że te guziki nie w każdym, te takie złote guziki, które są tutaj teoretycznie z przodu, nie w każdej wersji, nie do każdej stylizacji mi po prostu pasują, więc wczoraj tak pomyślałam, chyba je sobie odetnę, ale z drugiej strony pomyślałam, tak jak wiecie, taki pomysłowy Dobromir, że przecież z tyłu nie ma tych guzików i będę je nosić po prostu w zależności od tego, jak mi będzie się podobało, albo tył naprzód, albo po prostu w takiej zwyczajnej wersji. Także daję Wam tylko taki sygnał, że jeśli przeszkadzały Wam te guziki, które były takim, wiecie, ja nie lubię, jeśli za dużo jest takich rzeczy, które sprawia, wiecie, złota biżuteria, to, tamto i robi się z tego, wiecie, taka lambadziara. Nie lubię <laughs> bardzo takiego efektu, więc ja wolę prostsze te, te rzeczy w formie mm, swojej i w wyrazie, aniżeli właśnie za dużo tego, więc nawet bym się zdecydowała na odcięcie ich, jeśli nie pasowałyby mi. Natomiast w tym przypadku prezentuje się, myślę, to też dobrze, ale jak wiecie, pierwotna wersja jest właśnie ta mm, z guzikami na przedzie. Kolejny model to jest model z H and M w rozmiarze S. I zobaczcie, to jest taki, nie wiem, czy tutaj dokładnie to będzie widać, ale on ma taki kolor, tak jakby to było zabarwienie takiego jasnego beżu z różowym podtonem. Więc myślę, że mój opis powinien oddawać dość trafnie to, jak on wygląda na żywo. On ma tutaj rozcięcie, bardzo fajnie, bo wtedy można sobie, jak wiecie, do spodni po prostu tak włożyć, tak poukładać sweter, żeby z przodu prezentował się krócej i lepiej, coś się tutaj działo właśnie tak w modowym klimacie, a z tyłu po prostu był dłuższy, jeśli chcecie go tak zostawić. Ten półgolf, właściwie golf można powiedzieć, jest, jest dość wysoki, także no tutaj musicie się zdecydować. W moim przypadku jest to dobre, bo zakrywa mi drugą brodę. E, natomiast jeśli chodzi o Was, nie wiem, e, bo on zdecydowanie będzie skracał nam szyję. Tutaj szyi już nie widać w ogóle. E, nie wiem jeszcze na ten moment, co o nim sądzić. E, napiszcie w komentarzu, jak Wy się na niego zapatrujecie, bo ja go zamówiłam w takim, wiecie, szale w dwóch kolorach. Był wtedy Shopping Week w Niemczech, więc stwierdziłam, zamówię sobie czy szary, czy właśnie ten beżowy, na pewno jakoś mi podpasuje. Natomiast nie jestem teraz przekonana co do tego fasonu, także no nie wiem, dajcie znać.
To jest sweter ten sam, w tym samym rozmiarze, znaczy myślę, mówiąc ten sam, mam na myśli, że ten sam model, tylko że w innym kolorze. To jest, jak widzicie, taka jasna szarość. Myślę, że on jest idealnie oddany tutaj, ten kolor. Myślę, że wygląda super. Do mojego typu urody mam takie wrażenie, że prezentuje się lepiej ten szary, aniżeli ten, ten beżowy. Dajcie mi znać, w którym ja wyglądam lepiej. Wydaje mi się, że ja wyglądam trochę lepiej w takich zimnych kolorach, szczególnie w połączeniu z tymi spodniami z, ze sztucznej skóry. Bardzo Wam też polecam właśnie mieszanie faktur, jeśli chodzi o ogólnie o stylizację, bo wtedy sprawiamy, że e, dzieje się coś ciekawszego, czy na przykład taką właśnie dzianinę z jeansem, albo właśnie z ekoskórą, to wszystko będzie wyglądało właśnie e, trochę ciekawiej, aniżeli jakbyśmy, mm, nie wiem, do tego założyli dresy w e, podobnym właśnie mm, materiale. Kolejny sweter to jest też H and M, to jest rozmiar X S. Nie wiem, czy wierzyć informacjom na metce, ale jest napisane, że to jest sto procent wełny. Jeszcze sprawdzę te informacje i gdyby się coś zmieniło, to na pewno pojawi się tutaj jakiś tekst. W każdym razie on był zdecydowanie najdroższy z tych wszystkich. Ja chyba za niego zapłaciłam bez promocji, bo płaciłam oczywiście też z jakimś tam kodem rabatowym, około sześćdziesiąt euro, więc myślę, że może to być prawda, że to jest sto procent wełna. Zobaczcie, tutaj ma takie mm, różne dziwne, fajne akcenty, e, wycięcia i to też to wycięcie jest, widzicie, dość spore, także można sobie tutaj, e, go jakoś powkładać równie, e, dziwacznie właśnie do, e, spodni, żeby z przodu był krótszy, a z tyłu, e, trochę dłuższy. Bardzo podoba mi się jego forma. Jedyne co, to nie wiem, czy właśnie podoba mi się to, że on jest taki właśnie prążkowany, natomiast no ciekawa jest na pewno ta, em, ta faktura i nad nim zastanawiam się, mm, czy go sobie aby nie zostawić, bo ten kolor jest też taki interesujący, to jest taki, e, jasny beż w takim właśnie zimnym tonie, e, co bardzo mi się tutaj podoba. Ale przy nim czuć, że przynajmniej jest taki, wiecie, ten materiał jest taki cięższy, mięsisty. Mm, no i na pewno nie, em, ja się w nim przynajmniej tak nie grzeję, szczególnie w tych lampach tutaj, e, jak w przypadku, e, tych dwóch pierwszych, które miały no, duży procent tych właśnie sztucznych materiałów.
Kolejny sweter, jak widzicie, pokazuję Wam je w em, narastającej em, intensywności, można powiedzieć, koloru, albo właśnie em, od, od najjaśniejszego, przynajmniej w moim odczuciu, do e, najciemniejszego. Tutaj mamy trochę mm, ciemniejszą właśnie wersję. Bardzo podoba mi się ten sweter. E, jego forma, właśnie dziwne, takie trochę balonowe rękawy, ale e, on jest w rozmiarze X S i myślę, że popełniłam błąd, bo zobaczcie, e, że on jest bardzo krótki. Te rękawy są super, bo one są właśnie poszerzone, ale ta jego długość sprawia to, że mam wrażenie, że wyglądam, jakbym pożyczyła sobie ten sweter od swojej młodszej siostry, której nie mam. W każdym razie tak, ale mm, myślę, że albo wymienię go sobie na inny rozmiar, albo go sobie po prostu tak zostawię, bo widzicie, że włożony do spodni z tyłu i z przodu prezentuje się naprawdę dobrze, więc e, natomiast on, skład jego nie jest najlepszy, bo ma tylko chyba sześć procent wełny w składzie, a cała reszta to wiecie, jakieś akryly, poliamidy, bla bla bla. Natomiast e, jeśli chodzi o skład, ja nie jestem takim e, bardzo dużym freakiem, jeśli o to chodzi, więc e, tak naprawdę m, dla mnie liczy się też to, e, jaki ma skład, jakiej jest jakości ten sweter, ale super jest też to, że wygląda dobrze, więc jeśli w tym wypadku ten drugi warunek jest spełniony, to byłabym em, skłonna go sobie właśnie zostawić. Myślę, że właśnie jak jestem teraz bardzo blisko tutaj em, obiektywu, to ten kolor, kolor jest oddany tak w pełni. Dobra, kochane moje, kolejny sweter to jest rozmiar X S, również H and M. On, jak widzicie, ma tutaj takie mm, rozpięcia. Jego można kompletnie wypiąć i mieć z tego taki bezrękawnik, które teraz są bardzo modne. I z tego też powodu ja zamówiłam sobie właśnie go w tym kolorze, a nie w kolorze kremowym, bo on był jeszcze dostępny w kolorze kremowym. Jeśli będziecie szukać go, jeśli nie klikniecie w linki, tylko będziecie szukać go na własną rękę, to szukajcie w dziale wyprzedaży H and M, a nie w nowych kolekcjach, bo tam go też znalazłam, właśnie cena wyprzedażowa, chociaż też nie był najtańszy, bo on kosztował około czterdzieści euro, więc nie wiem, nie sprawdzałam w tym przypadku, nie chcę was, was oszukać, jaki jest skład tego swetra, bo po prostu zainteresowała mnie jego forma. Jego sobie oczywiście, ja go trochę rozpięłam, można go sobie zapiąć i wtedy wygląda tak jak no, prawie że normalny sweter. Mm, więc tak on by się po prostu prezentował. Ja natomiast nie jestem przekonana do jego formy. Nie podoba mi się tutaj, on prezentuje się trochę tak militarnie, przez, chyba przez ten kolor. Tutaj ten ściągacz mi się nie podoba.
Nie podoba mi się ogólnie, tak jak Wam powiedziałam, już jego kolor, a nie chciałam powielać, bo wiecie, że mam taki dzianinowy bezrękawnik właśnie w kolorze kremowym, więc nie chciałam tego powielać i zamawiać sobie drugiego kremowego po prostu swetra, ale mm, nie czuję się w nim do końca komfortowo, muszę Wam powiedzieć, więc chyba będę go odsyłać. Natomiast jeśli poszukujecie czegoś takiego, wiecie, niekonwencjonalnego, czegoś innego, no to właśnie ten sweter myślę, że będzie idealny. Dziewczyny, mam dla Was jeszcze mały bonus. Przygotowałam dla Was stylizację właśnie ze swetrem i jeszcze jedną. I to jest połączenie właśnie tego dzianinowego swetra z pierwszej stylizacji plus taka sama właściwie od kompletu dzianinowa spódnica. Ja ją połączyłam właśnie tak, jak jest teraz modnie i w trendach, czyli ta spódnica jest, zasłania niejako kozaki do kolana. Te kozaki są też bardzo teraz modne z taką nieprofilowaną cholewką, właściwie nieprofilowaną, mam tutaj na myśli to, że nie ma tego wcięcia nad piętą. Także zaraz zobaczycie moją propozycję, do tego właśnie taką pouch bag. I proszę bardzo. Kochani, to już jest wszystko w moim dzisiejszym wideo. Mam nadzieję, że ten przegląd Wam się przyda, jeśli chodzi o swetry, bo sama bardzo lubię swetry i mam ich całkiem sporo w swojej szafie. E, dajcie mi znać, jeśli na któryś z nich się skusiłyście. Bardzo chętnie też zaglądam na Wasze profile, e, żeby przekonać się, jak te rzeczy później u Was wyglądają. E, dajcie mi znać w komentarzu, zostawcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało, jeśli nie, to wiadomo, że nie. E, czekam też na Waszą konstruktywną krytykę, jeśli coś mogę zrobić w przyszłości lepiej. No i widzimy się w moim kolejnym filmie. Pa, pa!